Hej, siemano, z tej strony ja, YouFire jeden i witam was przeserdecznie na moim kanale. I dziś e, mamy kolejny odcinek z serii Robloxa i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. I dziś gramy w grę pod tytułem Moon Speed Run cztery. O, i tak jak widzicie, no, e, gramy w tą grę i oczywiście chciałem wam powiedzieć, że jeden odcinek nagraliśmy z panem Vertezem na jego kanale. I polecam naprawdę wbić na jego kanał, bo jest to bardzo kozacki kanał, powiem wam szczerze. E, I tak jak w ogóle mówiłem wam, wcz- e, znaczy nie wiem, czy mówiłem, ale e, powinniście wiedzieć, e, we wczorajszym odcinku z serii Brawl Stars mówiłem coś chyba na ten temat o ważnym, e, o info, co chciałem was dzisiaj poinformować, słuchajcie. Ale to za chwilę wam wszystko wytłumaczę. E, myślę, że tak, za chwilę wszystko wytłumaczę. Na początku chciałbym jeszcze powiedzieć, że w ogóle e, polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem. Kto jeszcze właśnie się nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Robloxa, Brawl Stars, Minecrafta, Hero Mobile Legends, Bank Bank e, i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie oczywiście, że jeśli odcinek wam się spodoba, to miło by było, jeśli byście strzelili łapeczkę w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje, wtedy też będę wiedział, że lubicie odcinki z serii Robloxa i, za... i postaram się więcej właśnie nagrywać dla was odcinków, co naprawdę warto, słuchajcie. Bo naprawdę spoko, uważam jeszcze właśnie grać w te różne symulatory i te różne gierki na Robloxie. Naprawdę uważam, że ta platforma jest całkiem spoko, powiem wam szczerze, ta platforma Robloxa. I pamiętajcie też o zajrzeniu w opis, bo tam znajdziecie linki, jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco z kanałem i gdzie polecam też zaakceptować zaproszenie, bo naprawdę warto. No i e, pamiętajcie też oczywiście, że w opisie znajdziecie link do mojego Instagrama i do mojego TikToka, gdzie możecie zacząć, zacząć mnie obserwować, co naprawdę też polecam, bo naprawdę warto, słuchajcie. Naprawdę powiem wam, musicie mi wybaczyć, że trochę, tak trochę dzisiaj Roblox mi ladży, ale nie wiem w sumie czego to wina, powiem wam szczerze. No, dobra, teraz będzie portal, mam nadzieję, że do niego wlecę, bo ostatnio w ogóle powiem wam szczerze, miałem lekkie problemy z wleceniem do portalu. Ej, co? What, jak mnie cofa, słuchajcie. Dobra, jestem w portalu. Teraz jesteśmy na drugim levelu, więc jest bardzo dobrze, uważam. I tutaj widzę pustynię. W ogóle powiem wam szczerze, że jak nagrywaliśmy odcinek z panem Verteza, to e, niestety cały czas łaziłem tylko po pierwszym levelu. W ogóle polecam wbić e, do jego kanału. E, jeśli się uda, to link będzie w opisie do jego kanału i link do odcinka, który z nim nagraliśmy. I w ogóle chciałbym wam powiedzieć, że odcinki, e, w, w, teraz o ważnym info chciałbym wam powiedzieć, jak wpadają odcinki, roz, e, rozkład dni i godzin, jak wpadają odcinki poniedziałek, wtorek, o kurde, nie skoczyłem, wiecie co, poniedziałek, wtorek, e, dziewiętnasta, dwudziesta trzydzieści, środa, czwartek, piątek, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, sobota piętnasta trzydzieści i niedziela, słuchajcie, niestety w niedzielę odcinki nie mogą wpaść, ale to już wam zaraz wytłumaczę dlaczego. I chciałbym jeszcze powiedzieć, że poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, e, godziny tych odcinków będą ruchome, jak będą wpadać, e, a to z tego powodu, że no po prostu będą ruchome i No będą ruchomo wpadać, słuchajcie, więc chcę, żebyście wiedzieli. I też e, jakby co, teraz wam powiem, o co chodzi z tą niedzielą. Bo jak dobrze wiecie, teraz wam właśnie powiedziałem, że w niedzielę odcinków no niestety nie będzie. A to z tego powodu, że mam dużo, słuchajcie, ostatnio na głowie i nie dam rady w, odcink- w, w niedzielę wrzucać tych odcinków, bo po prostu no mam za dużo na głowie, słuchajcie, po prostu nie dam rady wrzucać w niedzielę tych odcinków, więc odcinki będą się pojawiały poniedziałek, e, wtorek, sobota, poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Bez niedzieli oczywiście, chcę, żebyście o tym wiedzieli, bo to naprawdę ważne. I powinniście zostać o tym poinformowani właśnie, dlatego was teraz właśnie informuję, żebyście wiedzieli po prostu. I chciałbym jeszcze powiedzieć, e, Fanwer, e, jeśli Fanwerteza to właśnie oglądasz, to chciałbym ci jeszcze powiedzieć, że a niestety, e, słuchaj, e, w tą niedzielę niestety nie dam rady nagrać z tobą odcinka i nie wiem, kiedy bym mógł nagrać właśnie z tobą, Fanwerteza, ten odcinek. Jeśli to oglądasz, to fajnie, żebyś właśnie wiedział, że nie wiem, kiedy bym dał radę teraz nagrać z tobą odcinek. Z tego powodu, że po prostu ostatnio no, mam dużo na głowie, powiem szczerze. Wam też wszystkim, żebyście o tym wiedzieli, bo naprawdę uważam, że powinniście wiedzieć. Powinniście zostać właśnie o tym pierwsi poinformowani przeze mnie. No i mam po prostu dużo na głowie i nie wiem, kiedy bym mógł nagrać naprawdę z tobą, Fanwerza, odcinek, e, drugą część z e, tego tutaj e, Moonruna czwórki. Naprawdę nie wiem. E, na razie nie mam pomysłu, w jaki dzień naprawdę, bo na razie no mam ca- e, jestem cały zawalony, słuchaj, więc musisz mi naprawdę wybaczyć, Fanwerteza. Jak e, będę miał najbliższy czas, to myślę, że się odezwę, słuchaj. No. I w ogóle polecam też wbijać na kanał właśnie Fanwerteza, bo no Fanwerteza też wrzuca, wrzuca właśnie ze mną Robloxa. Ostatnio wpadł odcinek, jak nagraliśmy razem Robloxa, co naprawdę polecam. W opisie postaram się też dać link do tego odcinka i do jego kanału, jeśli się uda. I w ogóle jak wejdziecie na link do mojego serwera na Discordzie, to polecam w ogóle zaakceptować zaproszenie, żeby być na bieżąco z kanałem, co naprawdę warto, słuchajcie, bo wtedy, no tak jak mówię, jesteście na bieżąco z kanałem i wiecie co i jak i kiedy wychodzą najnowsze odcinki i w ogóle wszystko praktycznie wiecie, więc naprawdę polecam zaakceptować zaproszenie do, do mojego serwera na Discordzie, bo naprawdę warto. I możecie też oczywiście w opisie macie moje niki, jak się nazywam w Robloxie, jakby co, ja się nazywam Labudzia przez D Z, jakby ktoś nie wiedział, tam w opisie oczywiście też macie mój nick na Robloxie, mój nick na Discordzie, czyli YouFire jeden hashtag dwa dziewięć dziewięć siedem, plus jeszcze macie tam, kurde, czemu nie mogę teraz nagle skoczyć, słuchajcie, plus jeszcze macie tam moje dwa niki do Xboxa, czyli YouFire jeden P K sześćset czterdzieści chyba cztery i Hot YouFire jeden. No.
Właśnie możecie sobie zobaczyć. Myślę, że no powinniście o tym wiedzieć. Poczekajcie, trochę bym ściszył. A dobra, w ogóle nic teraz nie słychać. Dobra, to ja może jednak nie będę ściszał, jak, muzy-, no jak tej muzyczki w ogóle nie słychać. Czekajcie, bo ja chciałbym naprawdę ten drugi poziom przejść i nie chciałbym ciągle w nim tkwić, wiecie. A jednak powiem wam, że to trochę też laguje ten Roblox i nie rozumiem dlaczego. Zastanawiam się właśnie i nie wiem. Powiem wam szczerze. O, dobra, lecę. Mam nadzieję, że mi się teraz uda też przejść ten drugi level. Bo pierwszy przeszedłem, słuchajcie, i to o dziwo całkiem spoko, łatwo mi poszło, nawet nie, nie spodziewałem się, że tak łatwo mi pójdzie. W ogóle jak nagrywaliśmy odcinek z fanem W R C S, to praktycznie byłem obok portalu, słuchajcie, i praktycznie cały czas zginąłem i to było trochę irytujące, powiem wam szczerze. No, więc było takie trochę słabe, powiem wam. Jak umierałem cały czas przy portalu, już prawie wchodziłem do portalu, a tutaj nagle bum, śmierć. No i nie wiedziałem w sumie co zrobić, <laughs> szczerze mówiąc. No, uważam, że powinniście właśnie też o tym wiedzieć. <laughs> Bo takie no trochę to śmieszne, powiem wam, było. Ja trochę bekę z tego miałem. Powiem wam szczerze. No. Uj, co ja zrobiłem? Ej, ej kurde, ja przeskoczyłem przecież przez cały ten jeden blok, słuchajcie. Przez całą tą jedną trasę przeskoczyłem. Ej, co to w ogóle miało być, słuchajcie? X D totalne. I naprawdę to było totalne X D. Przeskoczyłem przez całą trasę. Bo to było trochę, no, X D, powiem wam szczerze. Powiem, że ta muzyka jest taka trochę monotonna też, szczerze mówiąc. Mam nadzieję, że mi nie weźmie żadnych praw autorskich, bo to by było trochę słabe, gdyby mi wzi-, YouTube wykrył jakieś prawa autorskie do tej muzyki. Bo z tego co wiem, to teraz może wykryć prawa autorskie YouTube do niektórych piosenek, więc akurat muszę uważać też, powiem szczerze. I wolę no właśnie uważać, słuchajcie, na te prawa autorskie, bo jednak jeśli mi YouTube wykryje, to będzie trochę creepy, powiem wam szczerze. Do jednego filmu mi wykrył raz w ogóle prawa autorskie, do jednego odcinka z serii Roblox właśnie. Słuchajcie, wykrył mi w ogóle prawa autorskie YouTube. E, tam chyba do odcinka osiemnastego bodajże, e, zostałem superbohaterem, tak nazywał się odcinek i wykrył mi tam prawa autorskie do piosenki Superhero Simona, e, jakiegoś tam, już nie pamiętam jak on ma nazwisko, ale to jest piosenka Simona, no już nie pamiętam naprawdę jak on ma nazwisko, ale jakiegoś Simona. Superhero się właśnie piosenka nazywa i mi wykryto tam właśnie prawa autorskie, słuchajcie. O kurde, ej, wiecie co, bo ja nawet nie wiedziałem, że jak w kaktus wlecę, to ja umieram, nawet nie wiedziałem poważnie. Teraz, teraz dopiero zauważyłem właśnie, że jak wlecę w kaktus, to ja umieram. To jest trochę słabe, powiem wam, czyli muszę uważać tutaj na kaktusy. Dobra, czyli warto wiedzieć w sumie. No, warto wiedzieć. Jeśli się uda, słuchajcie, ale nie jestem pewien, to w tym tygodniu wpadnie druga część z komend w Minecrafcie Pocket Edition. Kto oglądał pierwszą, to fajnie, a kto nie, to zapraszam do playlisty z ciekawostek z gier. Tak się nazywa playlista, bo tam właśnie wszystko macie normalnie powiedziane i tam możecie się właśnie dowiedzieć wszystkiego. Jakby co, jeśli się uda, to właśnie w tym tygodniu postaram się wrzucić ciekawostki z komend.
Kurde, nie! Ja cię kręcę. Już byłem prawie, słuchajcie, na końcu. Ej, co to miało być w ogóle? No więc jeśli właśnie się uda, to w tym tygodniu, tak jak mówię, no postaram się wrzucić e, drugą część ciekawostek z komendy w Minecrafcie Pocket Edition. No powiem wam szczerze, że warto w sumie wiedzieć o tych komendach, bo jak ktoś właśnie nie wie, to może sobie oglądać mój właśnie odcinek i dowiedzieć się. I w ogóle polecam naprawdę subskrybować kanał, jeśli chcecie obejrzeć drugą część z komendy w Minecrafcie Pocket Edition, bo też naprawdę warto, uważam. Naprawdę, jeśli chcecie wiedzieć, jakie są komendy i chcecie używać komend, żeby w ogóle grać w Minecrafta, jeśli lubicie czasem sobie poużywać komend, to naprawdę polecam obejrzeć drugą część i w ogóle też pierwszą, jakby co. Bo naprawdę warto, uważam. Odcinek bodajże się nazywał e, pierwszy właśnie z tych komend chyba e, komendy w Minecraft Pocket Edition. Chyba jakoś tak, słuchajcie, już nie pamiętam. Ale to było właśnie w playliście ciekawostki z gier, słuchajcie. Więc tam właśnie znajdziecie różne takie ciekawostki. Ostatnio też w ogóle wpadła ciekawostka e, właśnie, że macie w najnowszym snapshocie jeden piętnaście e, kreator postaci. Jakby ktoś właśnie nie wiedział, to teraz może właśnie wiedzieć, że ma takie coś jak kreator postaci. Słuchajcie, to też naprawdę warto wiedzieć. No. Mam nadzieję, że ten level przejdę. Dobra, jakoś to idzie. O ja cię, nie, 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 nie. Kurde. I przeszłem, super. Trzeci level, słuchajcie, dobra. To lecimy z trzecim levelem. I tak jak mówię, fan Verteza, żebyś wiedział właśnie, że no nie dam rady raczej w tym tygodniu, w tą niedzielę z tobą nagrać odcinka. A to z tego powodu, że po prostu mam zajętą całą niedzielę i nie wiem, kiedy bym mógł nagrać. Jeszcze się zastanowię, jakby znajdę czas, to na pewno z tobą nagram, ale nie wiem naprawdę kiedy. O, i słuchajcie, chcę jeszcze wiedzieć, żebyście wiedzieli właśnie, że w niedzielę już odcinki niestety nie wpadają. Że wpadają poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. W niedzielę odcinków niestety nie ma, więc e, fajnie było, gdybyście właśnie wiedzieli. I możecie też tam właśnie poinformować różne osoby, właśnie kto mnie subskrybuje, to może poinformować inne tam osoby, które też właśnie mnie subskrybują. Ja postaram się jeszcze w tą sobotę dać informacje na serwerze na Discordzie, słuchajcie, żeby też osoby na serwerze na Discordzie, na razie czego kto jest na serwerze na Discordzie, to też tam postaram się właśnie dać informacje, żebyście właśnie wiedzieli, że w niedzielę akurat odcinków nie ma, że odcinki właśnie pojawiają się poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Bo naprawdę uważam, że powinniście o tym wiedzieć, bo gdybym was o tym nie poinformował, to byście na bank nie wiedzieli. Kurde, ej, wiecie co, bo teraz w ogóle mam problem z doskoczeniem do tych fioletowych tych e, podstawek i coś czuję, że będzie ciężko. Mam nadzieję, że może się uda, słuchajcie. Chociaż to jest już trzeci level, to jest całkiem spoko, uważam. No, kurde, poważnie? Ej, ja na serio mam problem z podskoczeniem do tego, nie rozumiem dlaczego. Ale poczekajcie chwilę, może się uda. Ej, dobra, wiecie co, bo za bardzo tą kamerkę teraz sobie ustawiłem, bez sensu trochę, bo bym miał problem z, ze skakaniem i w ogóle ze wszystkim. Uda się, uda się, uda się. Ujać, uda się, uda się.
O tak, jestem, jestem, dobra. Słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. No, serio. Akurat, słuchajcie, kiedy wciskałem jumpa, to nie mogłem doskoczyć, ale dobra. Ale było dobrze, słuchajcie, już prawie przeszedłem ten poziom, można uznać, już prawie byłem na połowie, słuchajcie, więc nie jest tak naprawdę źle. Szczerze mówiąc, dobra, wiecie co? To akurat było trochę, no, X D. Ale dobra, mam nadzieję, że mi się uda ten trzeci poziom przejść. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Zaraz się wszystkiego przekonamy. Zaraz wszystko się poka- ukaże, słuchajcie, zaraz zobaczymy, czy przejdę ten poziom, czy nie. Mam nadzieję, że przejdę. Muszę przejść, słuchajcie, muszę przejść ten poziom. No, poważnie. <laughs> No dobra. Ten odcinek będzie trwał jakoś może piętnaście szesnaście minut. O, zobaczę, jak się zgrałem z czasem. Mam nadzieję, że gdzieś około tylu, słuchajcie, minut będzie trwał, bo myślę, że raczej nie dłużej, słuchajcie. Musicie mi wybaczyć też za te głosy w tle jakby. Ja, o nie, ja jestem jakby za nie odpowiedzialny, więc naprawdę wybaczcie mi za nie. Czekajcie chwilę, muszę coś zobaczyć. Dobra, jest dobrze, jest dobrze jeszcze, dobra. Nie, bo musiałem zobaczyć w sumie na czas, słuchajcie. Yy, I chciałem po prostu zobaczyć, jaki jest czas. Dobra, jest na razie dobry czas, więc jeszcze mam czas, słuchajcie, około dwóch minut. Jak myślę, że jeszcze ten odcinek potrwa. No. Szkoda, że już w sumie nie ma tej muzyczki, przyznam. Trochę, no trochę szkoda, bo ta muzyczka w tym drugim levelu była całkiem spoko. Czekajcie, bo tutaj mam w ogóle skip level i zastanawiam się, czy mogę zrobić ten skip level. Nie, nie mogę, dobra. A to bym musiał wykupić za Robuxy, to nie, słuchajcie, ja Robuxów niestety nie mam, więc nie kupuję. Niestety owych Robuxów, słuchajcie, nie posiadam. No, serio. Więc niestety nie mogę tego kupić, tego skip level, słuchajcie. No. Więc dobra. Ale lecimy szybko, lecimy, lecimy, lecimy. Lecimy. O, no kurde, poważnie, serio. W ogóle e, myślę, że już mogę powiedzieć, albo nie, zaraz powiem e, końcówkę, słuchajcie, ale to zaraz chwilę. Zaraz myślę, że powoli będziemy już kończyć, słuchajcie, bo już czas, e, czasu mam mniej. Po prostu, no, nie wiem, może mi się uda przejść ten trzeci level, mam nadzieję, że tak. Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Widzę, że tutaj jest w ogóle gracz dużo, z tego co widzę. Zaraz będzie chyba z tysiak. No, zaraz przebije chyba tysiak. Time player, played, czas graczy. No, ponad tysiąc, słuchajcie, więc jest naprawdę dużo, słuchajcie, uważam. Dobra. Wiecie co, myślę, że... Dobra, jeszcze raz spróbuję, może mi się uda, może nie, nóż widać, zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, słuchajcie, no dobra, jednak nie, słuchajcie. Dobra, to wiecie co, poczekajcie, tylko się, tylko ty zginę i się ustawię wtedy.
I dobra, myślę, że powoli już możemy kończyć. O dobra, słuchajcie, myślę, że powoli już możemy kończyć. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to miło by było, jeśli byście zostawili łapeczkę w górę pod tym filmem. Pamiętajcie, kto nie subskrybuje kanału, to już teraz polecam kliknąć przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych filmach z serii Robloxa, e, Mobile Legends Bang Bang, Brawl Starsa i wiele, wiele więcej. Naprawdę polecam Minecrafta Hero, bo naprawdę warto. Pamiętajcie też o ważnym info, czyli rozkładzie dni, godzin, jak się pojawiają odcinki. Poniedziałek, wtorek, dziewiętnasta, dwudziesta trzydzieści, środa, czwartek, piątek, dwudziesta, dwudziesta trzydzieści, sobota, piętnasta trzydzieści, dwudziesta trzydzieści. I pamiętajcie, że te godziny, godziny są ruchome, czyli tak em, różnie mogą się pojawić te odcinki o różnych godzinach, więc to jest taka umowna, to są takie umowne godziny. I pamiętajcie, że w niedzielę odcinków niestety już nie ma. Bo tak jak mówię, no mam dużo, słuchajcie, na głowie i nie dam po prostu rady nagrywać odcinków w niedzielę, więc pamiętajcie, że odcinków w niedzielę nie ma, ale są właśnie w poniedziałek, wtorek, e, środa, czwartek, piątek, sobotę. I pamiętajcie też o tym, żeby zajrzeć do opisu, bo tam znajdziecie link, jest link do mojego serwera na Discordzie, gdzie polecam zaakceptować zaproszenie i dołączyć właśnie do serwera. I e, pamiętajcie też o tym, że jest link do mojego Instagrama i do mojego TikToka, gdzie możecie zacząć mnie obserwować. Link do moich live'ów na K D i na Twitchu, gdzie polecam też zacząć mnie followować. E, I pamiętaj oczywiście, Fanwerteza, że jeśli to oglądasz, to chcę tylko powiedzieć, że no niestety nie dam rady nagrać w, to, w tą niedzielę z tobą odcinka, więc naprawdę wybacz. No dobra, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć, życzę wam udanego dzionka, siemano, widzimy się w kolejnym odcinku, to cześć.